Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo ciekawa sprawa. Mianowicie byłem w banku z tatą, bo chcę go nauczyć takiej mobilnej bankowości. Ogólnie, żeby sobie załatwiał wszystkie sprawy przez internet, płacił rachunki, a nie musiał zawsze iść na pocztę, zapłacić tam za prąd, wodę, gaz, telefon, cokolwiek, jeszcze płacić poczcie opłatę 4 zł za to, że tam poszedł zapłacić na tą pocztę. Jeszcze stracił czas, żeby tam iść i paliwo, żeby tam dojechać i wrócić. To jest... No i co się dowiedziałem? Byliśmy w banku i że babeczka była bardzo szczera, w ogóle mówiła rzeczy, które teoretycznie pracownik banku według mnie nie powinien powiedzieć i nie powinien mówić, ale właśnie tak pytałem, bo ja ostatnio dużo czytam o tych, że no kryzys się nadchodzi i tak dalej i się zapytałem, czy gdyby, jak wygląda sytuacja, gdyby nadeszedł kryzys w Polsce, na przykład byłaby wojna czy coś i jak to wygląda takie zabezpieczenie akurat u nich w banku? No ja, że no standardowo to jest do 100 tysięcy euro, że jest taki fundusz gwarancyjny, że powinien wypłacić. Po czym ściszyła głos i powiedziała, ale jeśli mam być szczera, to gdyby teraz wybuchła w Polsce wojna, czy coś się stało, to nikt by nie dostał ani złotówki. I ja sobie myślę, co? Jeśli takie coś mówi mi pracownik banku, że nikt nie dostanie nawet złotówki, bo bank nie ma tyle pieniędzy, żeby to wypłacić, to sobie myślę, co? No i od razu wiadomo, świadomość to jest jedno, być świadomym, od razu działać przeciw temu. No więc pierwsze co, od razu rozmowa z tatą i będziemy inwestować w sensie w złoto, no bo wyobraźcie sobie, ja tam jeszcze jestem mały szczyt, no to jak ja mam odłożone tam 10-20 tysięcy, to nadejdzie wojna, to bank mi nie wypłaci, to jest jeszcze pół biedy, tak? Ale jak ktoś oszczędza, pracuje całe życie, 40 lat przepracował, powiedzmy odłoży sobie tam, nie wiem ileś tam, nie wiem ile się odkłada przez całe życie, no powiedzmy tam, nie wiem, 200, 300, 400 tysięcy i nagle przychodzi wojna, albo cokolwiek i bank ci nie wypłaci pieniędzy, bo nie ma. Co? No więc ja od razu buduję świadomość mojemu tacie, że tato, serio, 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 tak chcesz, tak chcesz? No tata, nie, no nie, no nie chcę tak. No to kupujemy złoto, albo jakieś kruszce srebro, no ale ogólnie złoto chcemy kupić. Ja też jeszcze dokupię dla siebie. No i się dzieje! <laughs> Więc wy też bądźcie świadomi i przekażcie to swoim rodzicom, bo młode pokolenie to jeszcze pół biedy, nikt nie ma oszczędzonych nie wiadomo ile pieniędzy, ale jak ktoś pracuje, nasi rodzice całe życie i jakby przykładowo to, co się dzieje teraz w Chinach, ta epidemia działa się w Polsce, to to jest początek kryzysu i ludzie całe swoje życie mogą stracić, w sensie pieniądze całego życia, to jest masakra, no masakra. To się dzieje, to się dzieje i to się będzie działo. Kolejna sprawa to niesamowita inflacja. Popatrzcie, byłem w sklepie, kupiłem sobie 3 papryki, jednego pomidora, jedno awokado, tuńczyka, sałatę lodową i ser żółty. No i myślę, no ile za to zapłacę? No 10-15 złotych? A tu hit, 30 złotych za to wszystko. Ja sobie myślę, co? Za... Co? Co? Co ja takiego kupiłem, żeby to wydać 30 złotych? I dawniej takie coś bym kupił, nie wiem, za 15? No i dla mnie to jest szok, jaka inflacja, ile ja już muszę pieniędzy wydać, żeby kupić te same produkty, co kupiłem 5 lat temu, 3 lata temu za 12 złotych.
Więc kochani, edukujcie się, edukujcie się w tym temacie, bo według mnie w ten sposób się można właśnie zabezpieczyć i wygrać z tym wszystkim, mając wiedzę, mając świadomość i wiedząc, jak zaradzić temu wszystkiemu. Tyle, lecimy planować resztę dnia. Ogień. Dzień dobry, dzień dobry, jest godzina 13, przepraszam, 15:13. Obecnie mój pokój wygląda dalej w jednym wielkim porządku abstrakcyjnym. <laughs> I obecnie robię rzeczy, sprzątam, czyli robię czynności, które miałem zrobić do godziny 11, ale że dużo rzeczy musiałem pozałatwiać, jechałem z tatą do banku i tak dalej, no to dopiero robię teraz te rzeczy. Plus jest taki, że dzisiaj czynności miałem kończyć o 16, więc myślę, że jak to się to przedłużyło wszystko o 4 godziny, czyli o 21 skończę wszystko, a potem będę ogarniał biurko, tablicę i coś jeszcze. Ale jakby nie było, planowanie wiem, że mocno wpływa. Ja to widzę, że to tak wpływa, jak sobie zapiszę to i to kontroluję, ja sobie takie fajeczki zaznaczam, to taką mam jakąś radochę, uciechę, że po pierwsze to poczucie skuteczności rośnie, że po prostu wiem, że jestem skuteczny, wiem, że to planuję, to robię. Druga sprawa, w ten sposób sobie ćwiczę samodyscyplinę, więc tylko na plus. No więc tak, rozplanowałem swoją tablicę troszkę inaczej. Bardzo fajna metoda. Coś takiego, piszecie właśnie rzeczy ważne, pilne, ważne, niepilne, czyli to jest coś, co jest ważne, pilne, czyli trzeba to zrobić od razu. Więc sobie to też rozplanowałem, troszkę przepisałem moją tablicę całą. Wiadomo, to są moje dalej trzy filary najważniejsze: sen, dieta, sport. To odnośnie samodyscypliny. I to są właśnie, to będę teraz wypisywał w takiej kolejności, bo jak sobie wypisywałem do tej pory po prostu zadania, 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 to nie zawsze wiedziałem, co powinien być pierwsze, co jest najważniejsze w tym momencie. Więc w tym momencie zaczynam zawsze ważne, pilne, czyli co trzeba zrobić już, ważne, niepilne, czyli może poczekać, ale żebym miał to na uwadze, nieważne, ale pilne. Jeżeli się będzie dało, będę to delegował komuś. No obecnie posprzątać pokój. Rurku! Rurku! Posprzątasz mój pokój! No rurka nie ma. <laughs> Kurs tańca. W sumie to też trochę bardziej powiedziałbym, że pół na pół ważne, bo w sumie to takie nawet ważne dla mnie. No i nieważne, niepilne, no to jak coś tutaj się znajduje, to znaczy, że nie powinno się znajdować, albo ogólnie to się powinno skreślać, no bo jak coś jest nieważne i niepilne, no to po co sobie zaprzątać głowę takimi rzeczami? No, teraz dalej zaczynamy robić to samo, co mieliśmy robić, także plan realizujemy dalej. Dokończyć sprzątać i reszta planu lecimy z tym.
Pocztówki ogarnięte, TikTok też, to jeszcze nie, ale teraz zabieramy się za sport! Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj ten kanał. Daj mi to dużą motywację do działania i dzięki temu też Ty, mój drogi widzu, będziesz na bieżąco, a więc pozdrawiam, zachęcam, cześć!